I cyk, i pyk.
Elo. Eluwina.
E, e.
Czego odcinka jest przyczyna? Witam. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jak Państwo widzą, usiedliśmy sobie. Usiedliśmy sobie, pomimo że nie dostaliśmy z zewnątrz od żadnego polityka, żadnej instancji, nawet od prezydenta miasta Krakowa.
O, czekaj. Mam es em es a, musimy e, wspomnieć o tym. Dostałem es em es a, jak, jak, jak mamy głosować na najbliższym posiedzeniu.
Tak? To za chwilę. Usiedliśmy, mimo że nie dostaliśmy instrukcji, jak siadać należy.
Mhm.
I trochę się zastanawiam, czy w Infakcie są może rozwieszone gdzieś tutaj na ścianach jakieś regulaminy, jak siadać na krzesło.
Jak siadać należy? No to przesuń się.
Bo ja chciałem pokazać, mamy krzesło tutaj.
Różnie się siedzi.
Mamy krzesła i...
Niektórzy, się, niektórzy nie siedzą. O. Niektórzy, niektórzy stoją, o tak.
Ja też nie wiem, co on robi teraz.
Tak. Niektórzy tak pracują. Dzień dobry, dzień dobry, ale mało. Ja pokażę, jak ja pracuję. Ja pracuję tak.
Okej. O, proszę, pokaż. Nie mów, że tak siedzisz przed kompem.
Najczęściej tak siedzę.
Naprawdę siedzisz tak przed kompem?
Często tak siedzę.
No to tak, to wiem, to to znam. Takiego Włodeczka znam.
Siema. To głównie, to głównie tak albo tak.
Tak, takiego Włodeczka znam.
Jak montuję, to tak. Mam dla ciebie złoto, stary, znalazłem złoto. I nie, nie chodzi o test kamery żadnej.
Czekaj, bo mieliśmy o czymś gadać, już widzę, że odeszliśmy. O ławeczce mieliśmy, bo to będą pomieszane znowu wątki.
Zamknij oczy, zamknij oczy.
Ach, dobra.
Tak.
Tools, Think, no znam. O, nice. Su- kocham takie mashupy, kocham takie mashupy, dawaj.
Znasz to? Jakie to jest do... Ja sobie to, ja w aucie sobie to puszczam, stary. No.
I remember when we broke up the first time, saying this is it, I've had enough. We hadn't seen each other in a month when you
Nie rób tak. <laughs> Dobra, nie?
A, myślę, że będę. Tak, dobra.
Jeszcze, jeszcze jedno mam dobre.
Elegancko.
To jest super, to jest w ogóle jeszcze lepsze moim zdaniem. Elegancko.
There's no escape. I can't
I refren? Super komentarz. W alternatywnym wszechświecie totalnie widziałbym Britney śpiewającą do takiego zespołu rockowo-metalowego.
No.
No nie?
No.
Ale z, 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 znalezisko.
Z, zuzy.
Znalezisko. Mógłbym na wykop rzucić jako znalezisko.
No, dwa i pół miliona wyświetleń.
No ale znalezisko.
dwa i pół miliona wyświetleń, bo to nie jest sto wyświetleń, to nie jest niewymuszone piękno.
No ale znalezisko.
By the way, niewymuszone pie... No, no są nowe demontaże, to pokaż mi jeszcze tylko nowe demontaże, proszę. No.
Dzień.
Będą robić grilla?
Dzisiaj będziemy sobie grillować.
Grillować. Tutaj, tutaj się przygotowują i stary, i wchodzi. I są dodane, że jest dźwięk cały czas też. Stary, patrz. Kocham, jaki to jest doskonały kanał, ja...
A to nie jest ten gość z Elblo- Elbląg?
Tak, to są imprezy Elbląg, on głównie stamtąd bierze materiały. Ale posłuchaj. O, tak. Stary, to wygląda jak wyrejestrowane.
Ale chciałbyś takiego grilla.
Eee, nie.
<laughs> Nie?
<laughs> Nie.
Czemu?
Kiełbasy z grilla?
<laughs> No?
Uuu, wow, ale by było ciężko.
Czemu?
Myślę, że ostatnio jak jadłem kiełbasę z grilla, to się źle skończyło.
No w Chorwacji robiliśmy. Mieliśmy tam grill.
Jak się dobrze zrobi, to jeszcze spoko, ale ja obawiam się, że to nie była dobrze zrobiona kiełbasa.
No. To ja, ja, ja dobrze robię.
Ty umiesz.
Bo ja wiem jak... E, trik polega na tym, żeby nie przysmażyć tej kiełbasy za szybko. Czyli nie dać to na duży mog.
No, <laughs> tyle to ja wiem, Włod. To każdy o tym wie, że wolno i długo. Ale z drugiej strony, czy nie zdarzyło ci się kiedyś zjeść kiełbasy za szybko?
Bo z kiełbas, kiełbasą jest jak z seksem. Nie może być szybko, byle ten, jak najszybciej zjeść, tylko musi być wolno i długo.
Jeszcze jak sobie pomyślisz, że to, o czym mówisz, dotyczy kiełbasy, nie? Takiego, takiej parówy, to w ogóle jest dużo śmieszniejsza ta metafora. <laughs>
No to my w Chorwacji jedliśmy kiełbasę z grilla.
No dobra, ale w Chorwacji na pewno nie siedzieliście na nowych konstrukcjach, które stanęły już w Chorzowie i Rzeszowie. Tak? No właśnie. E, co można powiedzieć o tym designie, poza tym, że nawiązuje do flagi Rosji?
No nie siedziałem. No, przypadek.
Do... No przypadek, a jednak nie wyszło. <laughs> Przechodnie mogą usiąść w środku instalacji w kształcie Polski.
Tylko...
Muszą jednak stosować się do regulaminu, który mówi między innymi, że powinni oczekiwać na swoją kolej w odległości co najmniej pół, półtora metra od charakterystycznego obiektu.
W sensie ze względu na COVID?
Ze względu na regulamin.
Mhm.
Ludzie się zastanawiali, bo prezydent Rzeszowa został zapytany na Twitterze przez jednego z mieszkańców, że na co wy pieniądze wydajecie podatników, czy równie głupiego czegoś już, czy, czy już głupszego czegoś nie mogliście wymyślić. Pan Konrad Fijołek powiedział, że nic miasto nie ma wspólnego z tą ławeczką. Są to konstrukcje, które mają się pojawiać i w ogóle ja słyszałem, że to są konstrukcje, które mają pozwalać na podziwianie w ogóle nowych inwestycji PiSu. Znaczy, bo to, że oczywiście jest to element kampanii wyborczej, to chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, obviously, e, ale to, że <laughs> w ogóle, no przepraszam, to jest this is, to jest tak paskudnie brzydkie.
Bo to nie jest ławka, Karol.
To jest anty-design.
Co, czy, stop, co?
Co?
Tam w środku jest ławka?
No tak. No to jest anty...
Na łańcuszkach?
No bo by ukradli. Punkt pierwszy. W cudzysłowie. Ławka to instalacja przeznaczona do rekreacji i wypoczynku, składająca się z, ty pokazuj, siedziska, stelażu w kształcie konturów Polski, wraz z podestem, schodami i postumentem <laughs> zabezpieczonym łańcuchem.
Mhm. Mhm.
<laughs> Czyli ten łańcuch jest element instalacji. Postument, zabe- postument zabezpieczony łańcuchem.
A po co jest ten łańcuch? A, żebyś nie wypadł?
<laughs> No kur... nie wypadnę. Punkt drugi. Osoby, które chcą skorzystać z ławki, zobowiązane są do zapoznania się z niniejszym regulaminem i jego przestrzegania. Czyli to jest punkt drugi. W ogóle to powinien być punkt pierwszy.
Max? Tu, tu masz, tu masz w ogóle zdjęcie. Sposób użytkowania.
No ale to jest taka dla ludzi, co nie...
Zakaz, zakaz skakania.
To jest dla ludzi, co nie potrafią czytać. Ja jestem, ja jestem os- osobnikiem wysokiej kultury i przeczytam cały regulamin.
Max trzy osoby, stary.
Trzy. Ławka jest przeznaczona do użytku dorosłych oraz dzieci, czyli możesz wziąć dzieci, jakby co? Swoją drogą widziałem twoją tapetę na telefonie.
Przy czym korzystanie z ławki przez dzieci do lat dwunastu, a może się odbywać wyłącznie w obecności i pod opieką dorosłych. Czyli ty musisz koniecznie z dziećmi chodzić, jeżeli chciałbyś usiąść na tej ławeczce.
No ale Igor ma trzy lata, to nie może.
One, gdyby...
To Igor nie może być patriotą.
Nie no, nie, jeżeli do lat dwunastu.
Ale, tak, do dwunastu, ale wiek minimum sześć lat, czyli od, sześć, od sześciu do dwunastu musisz być dorosłym.
No, no to widzisz. Na ławce mogą... O, tu będzie najważniejsze, bo powiedziałeś, że się odchudzasz. Na ławce mogą przebywać maksymalnie trzy osoby, przy czym łączne obciążenie nie może przekroczyć dwieście, dwieście dwadzieścia pięć kilogramów. Stary, czy powinna być jeszcze waga elementem tej instalacji, że każdy wchodzi na wagę i jest zielona albo czerwona.
Tak.
Że wiesz, go, no, no go. pięć.
Go, no go.
Wejście na ławkę i zejście z niej dozwolone jest i powinno się odbywać tylko za pomocą schodów i przy trzymaniu się poręczy. Schody są umieszczone z tyłu instalacji.
Po co to jest? Czy naprawdę trzeba ludziom mówić, jak korzystać z ławki?
Naprawdę. Oczywiście, że trzeba. Oczywiście, że trzeba. Oczywiście, że trzeba. Z ław... Punkt szósty. Z ławki należy korzystać tylko w pozycji siedzącej. Tak jak teraz Włodek pięknie siedzi.
Siedzę. Trzymając się poręczy.
Trzymając się poręczy stanowiących umocowanie ławki. Stary, my naprawdę żyjemy w filmie Barei, przysięgam. O, zabrania się, mój ulubiony. Punkt siódmy.
<laughs> Parę to zaraz ci pokażę.
<clears throat> Stawia, z, zabrania się stawania na ławce, siadania na oparciu ławki, to ja zademonstruję, bo to każdy, kto w liceum nie był, to nie wie. Prawilne siedzenie, no na tym nie usiadę, bo złamię, nie?
<laughs> Nie, no jak?
Ale prawilne siedzenie na ławeczce, nie, bo ono się odgina, wiesz, boję się, że nie chcę, żeby jebło.
Da się. No to ja jestem lżejszy trochę od ciebie.
A nie, no, aha, no okej. A się wbija w dupę, o. No to jest prawilne siedzenie na ławce, nie? Tu jest siema. Masz szlugi?
Eee, skończyło mi się.
<laughs> Dobra, zabrania się dalej. Skakanie na ławce, zeskakiwania z ławki, siadania i przebywania na uszkodzonej ławce.
No, wiadomo. No, super.
Używania urządzeń nagłaśniających i innych wywołujących hałas.
Stary, nie możesz z ramenem. Zabronione jest korzystanie i przebywanie na ławce ze zwierzętami.
Nie przeskakuj punktów. <laughs> Korzystanie z otwartego ognia i materiałów, czyli grilla nie można, i materiałów pirotechnicznych, zaśmiecania, zanieczyszczenia.
To straszne.
osiem. Należy korzystać z instalacji zgodnie z jej przeznaczeniem.
Osiem.
dziewięć. Na ławce jej w bezpośredniej przestrzeni obowiązuje bezwzględny zakaz spożywania napojów alkoholowych.
Dziewięć.
Kochani, nie po to są ławeczki.
To, to jest najgorsze, to dziesięć.
Środków psychotropowych i odurzających, palenia tytoniu.
Stary, os osoby oczekujące na skorzystanie z ławki powinny znajdować się poza obrębem całej instalacji.
Lecimy. jedenaście. Niedozwolone jest wchodzenie na ławkę i korzystanie z niej z przedmiotami niebezpiecznymi, mogącymi stanowić zagrożenie dla korzystających z innych osób. A tak, co tu się k***a dzieje?
Hulajnogi, rolki, wózki.
Rower. Czyli to są niebezpieczne. A, to środki transportu. Dobra. E, nie można ze zwierzętami. Punkt dwunasty, jak odpowiedział. trzynasty. W przypadku nieprzestrzegania instrukcji e, i regulaminu użytkownika e, osoby korzystające z ławki mogą zostać poproszone o bezwzględne zejście z ławki i opuszczenie instalacji, stary. Źle pan siedzi.
<laughs> Proszę zejść.
Albo nie, ktoś tak patrzy na Igora i to, ej, ile Igor ma? Ile to dziecko ma? No ile ma? A ty tak trzy.
Trzy.
Call the police. E, czternaście. Administrator nie ponosi odpowiedzialności za szkody powstałe w wyniku nieprawidłowego skorzystania z ławki przez użytkowników. Co? No jasne, że... Dobra, i ostatni. Wobec osób, które nie będą przestrzegały powyższych zasad albo spowodowały szkody w instalacji, mogą zostać wyciągnięte konsekwencje na gruncie obowiązujących przepisów prawa. Innymi słowy, sprawa może trafić do prokuratury.
Jestem sobie dzisiaj w tym samolocie.
No.
Stary, jestem sobie w tym samolocie i stary dziecko zaczyna do mnie podchodzić. Była, siedziała przede mną pani?
Widziałem, że rzucałeś.
Siedziała przede mną stary pani?
A to co to jest takiego strasznego, że dziecko zaczęło rzucać?
Stary, czy mi z oczu patrzy, że ja kocham dzieci?
Tak, no.
Stary, i stary dziecko podchodzi. Najpierw mi stary dał zabawkę. Podchodzi do mnie, wiesz, daje mi takiego misia, nie? Ja tutaj słuchawki, wiesz, czytam sobie, wiesz, podnoszę i tak...
Super, Karol.
A no wiesz, taką przylinioną zabawkę i mówię, dada, nie? No to biorę tą zabawkę. I'm not your dada, man. Znaczy to było polskie dziecko. Wiesz, to dziecko mi daje tą zabawkę, patrzy na mnie tymi wielkimi takimi oczami, matka jest za nim, no i jakby puszcza to dziecko. I ja mam tą zabawkę i myślę sobie, tak, tak, tak.
A widzi, że dziecko jest u ciebie? Aha.
I myślę sobie, co dalej, <laughs> nie? Ja tak, mam tą zabawkę, pat- patrzę na nią, ona nic.
No, nie bawię się dzieckiem.
Patrzę na dziecko, ono patrzy, że ja mam zabawkę, bo chciało mi dać.
No i bawię się dzieckiem, mówisz, o, tu, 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 tu.
No i zrobiłem tak, u, czu, czu, poczułem się głupio, popatrzyłem na zabawkę.
Co, matka musiała to dziecko targać z powrotem?
I mówiłem, nie no, może ty weź jednak, nie?
Czemu to na tym zdjęciu wygląda, jakby matka musiała wydzierać to dziecko z sił, siłą?
Yy, bo potem przyszedł mi rozwiązywać buty. <laughs> O. No tak, <laughs> chodź tu! To, można, to w sumie można dać teraz. Chodź tu.
To jest, a to w samolocie?
Tak, <laughs> nie, to wygląda, jakby mi zaczęło gryźć łydka, matka tak, niech pani to zabierze!
Dokładnie.
Proszę zabrać to dziecko. Pozdrawiam, jeżeli pani by się tutaj, prawda, znalazła.
A chciałbyś zobaczyć, Karol, w jakim państwie żyjemy?
To. Nie lubię chodzić do knajpy, widziałem taki... O, dobra, w porządku.
To zaraz. Chciałbyś zobaczyć, w jakim...
Wiemy, że nie lubisz chodzić do knajpy. <laughs> Nie jest jakaś taka bardzo odkrywcza notatka. A, a ja widziałem Rutkowskiego, ale drewno stare.
Wiele koncertów.
A, tu info jest, okej.
W tym roku w Sopocie odbywało się wiele koncertów. Ale podczas imprez organizowanych przez inne stacje atmosfera
Stary.
nie była tak gorąca jak na fieście organizowanej przez Telewizję
Słabo.
No tak.
Polską.
Pak, tak się bawimy. Klasik.
O.
Wala, wala, baby.
Najlepsi tancerze,
Siaba du buda.
najlepsi tancerze, fantastyczne efekty i wielkie hity.
Najlepsi. Fantastyczne.
To sprawiło, że wakacyjna trasa dwójki była najlepszą imprezą w Europie.
Wielkie hity. T V P zaorało. Oczywiście, że tak było. W Europie!
Najlepsza...
To prawda.
Na takich imprezach nie będziemy grali jakichś takich smutnych rzeczy, bardziej wolniejszych.
No. Wiadomo.
No to wszystko musi być pod nóżkę, jeżeli bawić.
Podnóżkę! Wiedziałem, że powie podnóżkę! To musi być podnóżkę, k***. Do piwka się musi nóżka ruszać.
Tego typu koncerty pokazują, że wspólnota narodowa rośnie. Potrafi się Polska cała dobrze bawić.
Ja, tak pani chwyciła ten mikrofon.
No właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, nie cała nie potrafi, no bo pokazywaliście, jak T V N w postaci się nie potrafią dobrze bawić, więc cała Polska nie potrafi się dobrze bawić.
No, ale to wiemy, że to są, że Polsat i T V N to jest tak parę procent.
Ale czyli organizujesz swój koncert, po czym bierzesz materiał z innych koncertów.
Mówi, że reszta ch...
To jest słowa nasz, nasz.
Nasz dobry.
To tak, my myślałem, moglibyśmy pójść trochę w te, w te ślady, <laughs> wziąć jakichś innych youtuberów, pokazywać, zobaczcie, inni youtuberzy dużo gorzej się bawią.
Zobacz.
Jaki oni mają widzów? W ogóle oni się nie śmieją, ci widzowie, jak oglądają.
Proszę cię. A u nas jest elegancko.
U nas się wszyscy śmieją.
Dlaczego nie lubisz chodzić do knajpy, Włodeczku? Co się stało?
A to, że sobie zapisałem?
Tak masz. Nie lubię chodzić do knajp. <laughs> Przysięgam, no Włodka notatki to jest zawsze kopalnia, po prostu humor zresztą. Znaczy, nie, ja wiem, ta, jak ta historia się zacznie.
A, już wiem, już wiem.
Ja wiem, jak ta historia się zacznie.
No, no.
Byłeś w knajpie.
No tak.
I co się stało?
Mieliśmy kilka dni bez dzieci, nie?
O!
Zawiozłem dzieci do mojej mamy.
To, to tacy ludzie jak wy właśnie, to takich ludzi jak wy dzieci do mnie podchodzą w samolocie, mnie szarpią.
No nie, jak?
Tacy niewychowani, że to rodzica się trzeba trzymać, a nie można tak po prostu od rodzica sobie iść.
No nie, no i ten.
Dobrze.
I mieliśmy chwilę dla siebie samych.
O, o. Szaga baga ugu bugu.
I Monika powiedziała, pojedźmy sobie na śniadanie do jakiejś knajpy.
Mhm. Gdzie pojechaliście? Do której?
Do Blossom. Trochę drogo, ale dobra. No stary, za bagietę, za, za, za bajgla trzydzieści pięć złotych, czterdzieści złotych.
No, ale się no. Ziomek, jest inflacja. Wiesz, jak jest drogo teraz w knajpach? Jest drogo w knajpach.
No wiem, a bo mówi, mówili, no, no spoko.
Jest drogo w knajpach. Nie, nie znam.
Ja nie kumam, ja nie kumam, po co się chodzi do knajpy.
O, o. Ja też nie kumam.
Zamiast sobie pójść, kurde, kupić kanapeczkę jakąś i sobie zjeść. Po prostu, stary, idziesz do knajpy, nie? Po pierwsze tak, po pierwsze przychodzisz do knajpy, prawie nie ma miejsc, nie?
Mhm.
E, zajęliśmy ostatnie miejsce gdzieś tam przy boczku, takie trochę niewygodne i tak dalej.
Mhm.
Dopiero później się przysiedliśmy.
Mhm.
Zamawiamy i stary, zamawiasz i potem siedzisz i czekasz.
Mhm.
Nie, nie pamiętam ile, czterdzieści minut i tak dalej. Nie oskarżam Blossom, mieli full house i tak dalej. I pewnie tyle się normalnie czeka w knajpach, to nie było wcale długo.
Mhm.
I potem, stary, zjadasz i wychodzisz. Ja tak totalnie nie kumam tego experience'u i potem jeszcze, aha, i potem jeszcze czekasz, żeby zapłacić, to musisz na przykład czekać, nie możesz pójść zapłacić.
Mo- mogę?
Nie to co w stary, ja nie chcę mówić, nie? Ale nie to co w Macu. Jak wchodzisz, zamawiasz od razu, płacisz, płacisz od razu, daj, no nie od razu, ale dwie, trzy minuty masz, zjadasz i wychodzisz, nie?
Aha. Od razu masz. Aha, od razu masz. Ale dość szybko. Aha, aha. Okej, to mogę zas...
Ja cię kręcę.
Bo, bo...
Co jest w tym fajnego? Chyba jest fajne to, że jest taki... Jesteśmy teraz w knajpie. Jesteśmy teraz w knajpie. Cieszmy się tym, że jesteśmy w knajpie. Mamy czas dla siebie porozmawiać i tak dalej.
O, no właśnie, to chciałem powiedzieć. No tak. No po to się chodzi do knajp.
No to mogę, w domu mogę z nią pogadać, z Moniką.
Tak, ale...
Możemy sobie zamówić jedzenie do domu.
Ale popatrz, ale popatrz, ale jak będziesz w domu, to pewnie to Monika będzie musiała ugotować to jedzenie.
No zamówić jedzenie do domu.
Ale popatrz, ale...
Tak, ale jestem otoczony stary ludźmi, których nie znam, którzy mają swoje sprawy, swoje życie.
No tak. No ale to, to nie musisz ich słuchać.
Nie da się nie słuchać, stary.
Nie da się <laughs> słuchać, siedzisz, to są...
Zaraz, zaraz obok.
No nie, no właśnie, to, po to się do knajpy chodzi. Idziesz do knajpy usiąść, spędzić czas.
Cześć. Jakie było moje zdziwienie po dzisiejszym odcinku o rymowance palec pod budkę na moim rzeszowskim osiedlu? Rymowanka ta była wykorzystywana jako sposób zgłaszania się do zabawy, czyli kto nie zdążył, nie zdążył wsadzić palca pod budkę, teoretycznie nie brał udziału w zabawie. Nie wiem, czy ktokolwiek kiedykolwiek nie zdążył, ale nie, to mnie zaskoczyła treść rymowanki. Po pierwsze melodia, którą słyszałem pierwszy raz w życiu. U mnie była to bardziej recytowana wyliczanka, a do tego treść.
Okej.
Ta, która pojawia się w odcinku, jest mi kompletnie nieznana. U mnie brzmiało to tak. Palec pod budkę, bo za minutkę zamykam budkę.
Bo za minutkę, tak.
Budka jest szklana, niezamykana, cyk, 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 więcej nikt.
Coś takiego, tak.
I w tym momencie następowało zamknięcie budki. Z perspektywy czasu sama wyliczanka i jej treść trochę się wykluczają, ale kto by się nad tym zastanawiał za dzieciaka.
Nie, to chodziło po prostu, że się zbierałem do gry. No tak, to, to jest wyliczanka, no tak.
Ale faktycznie, ja to już bardziej pamiętam, że palec pod budkę, kto chce się bawić, kto chce się bawić.
Tak, tak. Ale ja też tej piosenki. Ja też tej piosenki nie znałem. Też tej piosenki nie znałem.
O.
No dobrze, drodzy Państwo, czyli kolejna zagadka została wyjaśniona. Bardzo Wam dziękujemy za to, za te wspólne e, perypetie. Włodek dzisiaj opowiadał, jak to sobie zanotował w notatkach, że nie lubi chodzić do knajp, a ja Wam jutro opowiem historię o tym, że ja mam z kolei coś starczego. No. Zaczyna mi się to... Nie, starcza rzecz mi się zaczęła. Taka, że trochę jak to, że bye bye twenties, hello forties.
Sprawdzimy.
To zaraz... Ale to jutro się dowiecie, także trzymajcie się do jutra i bądźcie...
Lekko.
Ale wyluzowany, nie? Stronniczy.